Witam wszystkich. Dzisiaj jak zwykle odkryjemy tajniki giełdy, popatrzymy, jak Bitcoin spada i co dalej w trajektorii, a także co będzie czekało Europę już niedługo i jak na polskim podwórku nagle zmieniają się poglądy. Jeżeli myślisz, że Ciebie to zainteresuje, to zapraszam na odcinek. Cześć, ja nazywam się Maciek, zaczynamy show. Wszystko, co tu powiem, jest tylko moją opinią, więc zaczynamy. W tej chwili mamy spadki, jak widzicie, wszędzie, więc zacznijmy od początku. Bitcoin. Bitcoin utrzymuje się na razie na tym tutaj poziomie tej wsparcia tego takiego tutaj długiego, ale to nic nie znaczy. W tej chwili została właśnie załatana taka CME gap tutaj, czyli kontraktów futuresowych. Zaraz Wam pokażę. I utworzyła się taka sama druga. Patrzcie. Jeśli sobie weźmiemy na 5-godzinówkę, zobaczcie, jaka ogromna gap. Jeżeli Bitcoin będzie wracał, to prawdopodobnie wystrzeli od razu windą na 9000. Tutaj ta właśnie łatka została załatana i w tym momencie już właśnie jesteśmy jakby bez spadków. Jednak tak sobie to tłumaczą wszyscy. W tej chwili, jeżeli zobaczymy sobie na SP500, zobaczcie, jest jeszcze do dołu. Tak jak mówiłem, pieniądze już nic tutaj nie będą znaczyły za bardzo. W tej chwili jest już panika i wyprzedaże. Spojrzymy sobie na srebro. Tak jak podałem to mniej więcej 3 dni temu, zobaczcie, ładnie naśladuje ten ruch tutaj, czyli kumulację. Jest to bardzo dobre, ok? Srebro bardzo dobrze się zachowuje. Podobnie zachowuje się złoto. Myślałem, że dojdzie do 1700, tak jak tutaj wyznaczyłem. Jednak na razie będzie tutaj spadało do tego właśnie momentu tutaj 1600 i 1650, 1615. Tutaj akurat mi się usunęły te dwie chorągiewki z wczoraj. I to też jest bardzo dobre, ponieważ spójrzcie, złoto musi troszeczkę odrobić tutaj właśnie energii. Jednak nadal jestem przekonany, że być może złoto jeszcze pokaże jutro pazura i skoczy trochę do dołu, gdyż jest tutaj trochę energii. Jeżeli ten cykl nie przełoży się właśnie w dół, te RSI, no to będzie to bardzo, bardzo tutaj pozytywne. No ale zobaczymy, to cena robi co chce w tym wypadku. W tym wypadku możemy sobie tylko zmierzyć potencjalne uszkodzenia, czyli 1586, bardzo silny próg i tutaj 1650, tak jak powiedziałem, też silny próg od tego nodu do tego nodu. Więc jest całkiem, całkiem dobrze jak na srebro i na złoto. Potem powiem dlaczego. Jeżeli sobie zobaczymy na miedź, ok, to w tej chwili miedź dotyka już po raz drugi tutaj nam tego supportu podczas tego tygodnia. Jeżeli sobie na dniówkę weźmiemy, to zobaczcie, już tutaj, nie, no tak, już tutaj jest, to jest ta właśnie świeca. I czeka bardzo duży, bardzo duży opór tutaj, czyli jest spowolnienie gospodarcze. Można z tego od razu to wyczytać. Dodatkowo formujemy tutaj takie multiple head and shoulders, ale techniczna analiza teraz tutaj chartów raczej nic nie da, bo jest to po prostu panika. Każdy wycofuje się i tak zwany cash is the king, czyli każdy kaszuje wszystko po trochu. Nie ma tutaj za bardzo co patrzeć i co robić. Wszystkie indykatory pokazują, wszystko po prostu leci w dół. Analizą za bardzo reszty nie ma co się przejmować. Wszystko leci tutaj do dołu. Ethereum zeszło do bardzo dobrego poziomu price value. Sam zakupiłem dwie monety w tej chwili sobie tutaj. Liczę, że jednak Ethereum podczas tych jeszcze spadków zaliczy w dół. Wtedy byłaby to idealna część naszego planu, żeby zanotować wejście gdzieś na tym poziomie. Jeżeli zobaczymy sobie na Fibonacci od początku ruchu do tego początku, to jesteśmy tutaj właśnie pomiędzy 50 a 60, czyli ten value entry w tej chwili. Być może Ethereum spadnie na 178, co bym liczył, kolejny taki silny próg to 153. No, poczekamy, zobaczymy. Na razie nie ma sensu się ładować w to, gdyż nie wiadomo, co jutro się stanie. W tej chwili każdy dzień to nowość, wszystko się sprzedaje, nikt nie chce kupować, każdy sprzedaje. No i w tej chwili mamy typowy trend spadkowy, zobaczcie, ta EMA 26 ładnie tutaj biegnie. Zobaczymy sobie w tej chwili, dopóki nie zostanie przebita, może się odbije od niej. Ładnie traduje się właśnie za pomocą, zaraz, za pomocą dwudziestki jedynki. Zobaczcie, jak ładnie się wszystko od niej odbija. Tutaj można ładnie wejścia, parę wejść na shorty właśnie zrobiłem dzisiaj. Było całkiem, całkiem nieźle. Tutaj właśnie od Simple Moving Average jest jeszcze lepiej, zobaczcie, dotyka. W tej chwili właśnie musimy tu formować higher high, czyli dobrze by było, żeby cena właśnie z takiego poziomu przeszła na coś takiego i wykonała właśnie ten ruch, żebyśmy mieli właśnie lower low i lower high. I później możemy mówić o ewentualnym wejściu w jakiś bitcoina. W tej chwili nie polecałbym za bardzo wchodzenia, gdyż jest to łapanie noża. Do reszty za bardzo nie ma sensu się tutaj przyczepiać. Dolar jest masywnie drukowany, dlatego dolar bardzo upada nam tutaj. Za to euro bardzo dobrze się trzyma, ale wstrzymałbym się tutaj z dobrymi prognozami, gdyż zobaczcie, to jest bardzo silny overhead supply w tym miejscu. Nie to.
I zobaczcie, jak cena puszcza za każdym tutaj razem są takie piki, więc jutro możemy zobaczyć spadek znowu euro. Jeszcze do Europy nie dotarła właśnie tutaj druga jakby fala tego strachu, ok? Dlatego tak to właśnie wygląda. Jeśli przejdziemy sobie do wiadomości, zobaczcie, jeszcze wrócimy tutaj na chwilę do Wuhan. Patrzcie, 94% z tak zwanego katalogu firm Fortune 1000 ma właśnie tam w tym Wuhan swoje siedziby główne właśnie, tak jakby supply chain i są właśnie te firmy, właśnie 94% z tych firm największych na świecie ma właśnie problem właśnie z łańcuchem dostaw. Afektuje to, znaczy afektuje, nie, jak to powiedzieć po polsku, połączone jest to, że inne firmy będą po prostu konsekwencje zbierały tego. To jest 5 milionów innych firm właśnie globalnie będzie miało problemy z tego powodu. Więc chciałbym Wam pokazać pewną rzecz. Dlaczego zatytułowałem to Kupujcie jedzenie? Tutaj będzie chyba Kupujcie jedzenie 2, bo mało ludzi zdaje sobie sprawę z tego, co to właśnie tutaj będzie. Patrzcie. To są zdjęcia satelitarne, termowizyjne z Wuhan. Zobaczcie, tu jest styczeń 2019, styczeń 2019 do february, do lutego, a tutaj jest luty od 10 do 29. Tutaj chodzi o to, że trzeba pokazać ten chiński nowy rok, że jest takie troszeczkę trochę już mniej pracy i tutaj, a tu są zdjęcia z 2020. Nic się nie dzieje. Pollution zero, czyli zanieczyszczenie jest zerowe. Nie ma. Jest wyłączone. Więc te miasto jest w sumie wielkości, podejrzewam, nie wiem, ludności, to jest tam chyba tyle, co pewnie, nie wiem, w Polsce lub w całym tym obszarze. Zobaczcie, jest wyłączone. Więc jak myślicie, jeżeli te łańcuchy dostaw będą po prostu rozproszone, nie dojdą na czas, będą zamykane, już w tej chwili każdy dostaje tak zwany notice, czyli powiadomienie, że może będzie fabryka zatrzymana, trzeba będzie pracować z domu albo w ogóle produkcja nieczynna. I jeżeli takie coś dojdzie, to jak myślicie, kto dostarczy żarcie do marketu? Nikt. Wszystko będzie nieczynne. Więc w tej chwili ludzie jeszcze o tym nie wiedzą, to nie jest puszczane w wiadomościach i wy jako słuchacze tego kanału i innych już powinniście zdać sobie sprawę, że te wiadomości to są fakty. Fakty, a jeżeli polegacie na TVN i TVP i Polsacie, no to niestety, ale będziecie ugotowani. To już nie jest jakaś mnożka. Wy nie pamiętacie, że wy nie walczycie z tym, nie mogę wypowiedzieć nazwy, z tą epidemią, tylko walczycie ze strachem ludzi. Jak ludzie zobaczą, że po prostu tak się dzieje, każdy rzuci się i kupi ponad normę i wtedy nic nie będzie. Pamiętajcie, że kryzys z tymi maskami i z tymi z dezynfektorami do rąk, to jest właśnie malutka lekcja tego, co będzie. Już powinniście wyciągać wnioski z tego i naprawdę rozumujcie, mówcie znajomym, pokażcie to, nie wiem, poszerujcie nawet ten kawałek tego newsa, bo to są fakty. Zobaczcie, tu nic się nie dzieje.
A co dopiero będzie na przykład w Polsce? Dlatego ta fala do Europy dojdzie i to bardzo szybko. W obrębie kolejnych 2, 3, 4 tygodni. Zobaczycie. Także ja bym tutaj uważał. Wall Street spodziewa się, że Fed potnie stopy do 0%, co będzie po prostu miało konsekwencje masakryczne dla właśnie tutaj całej giełdy. Zobaczcie, wszystko siada. Ludzie u nas na forum tam, na Telegramie właśnie pytają się, co teraz będzie, czy inwestować w to. W nic. Teraz cash is the king. Nikogo nie interesuje kupowanie czegokolwiek. To nie jest jeszcze to, że jest blood on the street i kupować. Ten efekt jeszcze nie nadszedł, jeszcze nie wiadomo, co będzie. Jeżeli jest blood, to trzeba poczekać, aż troszeczkę się sytuacja unormuje i wtedy można kupować, bo i tak nikt się nie otrząśnie z tego wszystkiego. Także tak to właśnie wygląda, ale rates zaczynają znowu spadać. Zobaczcie, za każdym razem jak ratesy spadały, był kryzys. No i teraz też będzie, podejrzewam, też niekiepski tutaj kryzys. Także pamiętajcie, że tutaj będzie trochę inaczej. Każdy myśli, a to przeminie, kryzys był i tego nie będzie. Nie, bo tym razem będzie troszeczkę inaczej. W tej chwili zawsze podczas kryzysu Fed i tam wszystkie banki centralne, nie tylko Fed, wszystkie banki centralne, wymieniam Fed, bo to jest główna gospodarka, od której wszystko zależy, ale wszystkie inne banki walczyły z tak zwanym demand shock, czyli popytem na pieniądze, że nie było pieniądza w cyrkulacji, trzeba szybko go dostarczyć, drukowały. Ale w tej chwili wchodzi tak zwany supply shock. Na supply shock drukowanie pieniędzy nic nie da, ponieważ tych towarów nie będzie w obiegu, więc można drukować, nie wiem, jak w Zimbabwe czy gdzieś tam tryliony tych dolarów, a i tak nic z tego nie będzie, no bo nie ma żarcia, rozumiecie? Dlatego podczas takich rzeczy jedzenie będzie szło bardzo do góry, akcje i wszystkie inne rzeczy, czy kryptowaluty będą po prostu pikowały w dół, bo nikt tego nie będzie potrzebował. To nie o to chodzi. Złoto czy srebro to też nie będzie miało znaczenia, gdyż nie będzie takiej waluty, to jest tylko przetrzymanie wartości. Ludzie trochę źle to rozumują. Na złoto musisz mieć kupca. Jeżeli najważniejszym towarem będzie woda i jedzenie, to ludzie będą mało zainteresowani złotem, bo tego złota nie zjedzą. Musicie to zrozumieć. Do tego właśnie to doprowadza. W Wuhan są zamknięte główne dystrybucje. Wuhan to ogromne miasto. I jeżeli jeszcze tego nie widać, to naprawdę obejrzyjcie ten odcinek przynajmniej, nie wiem, z 10 razy, żeby zobaczyć, jaka to jest w ogóle skala. Ludzie sobie z tego nie zdają sprawy. A rząd w ogóle ma to gdzieś. Nikt o tym nie mówi. No i właśnie drugi taki rysunek. No i wejdźmy sobie na nasze podwórko. Proszę bardzo. Jest pięknie. Nic. Tutaj biurowa klimatyzacja z pewnością nie zatrzyma wirusa. Bla, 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 bla. Pieprzenie. Zobaczcie. Sztab kryzysowy dla turystyki. Pakiet pomocy dla branży. Co to za pieprzenie? Spójrzcie w dół. Co to za w ogóle...
Co to za pieprzenie? Tutaj w ogóle nic nie ma. Kogo obchodzi PKB? Spójrzcie, o, proszę bardzo. Tutaj NBP przyznaje się do błędu, zmienia prognozy PKB inflacji. To już my tu już o tym mówiliśmy przynajmniej w listopadzie i październiku tamtego roku. A tu bezrobocie w Polsce, niedługo koniec spadków. O, nagle zmiana. No i proszę, bezrobocie w Polsce, niedługo koniec spadków. Stopa bezrobocia będzie obniżać się do 3%. To już jest nieaktualne. W tej chwili, jak to już jest napisane, to już nie będzie się obniżać na koniec tego roku. Nieprawda. Za 4 tygodnie zobaczycie, co się będzie działo. Ale później zacznie rosnąć. Zacznie rosnąć w parabolicznym tempie. Także nie ma tutaj co w ogóle. Badania wykazują, że wzrost odsetka firm planujących znaczne podwyżki w 2020 wśród mikro i małych przedsiębiorstw, co może mieć związek właśnie z podwyżką płacy. Co to w ogóle za informacje? Co to w ogóle za informacje? Tempo wzrostu wynagrodzeń na horyzoncie projekcji wraz ze spadkiem popytu na pracę będzie powoli się obniżać. Te dane już są do śmietnika. To już jest who cares, tak się mówi na to. NBP. Proszę bardzo. Jak zwykle Money.pl ma problemy tutaj. Tutaj miałem dobry tekst. Tutaj właśnie był w 2020 wzrost inflacji, proszę bardzo. Wciąż relatywnie silna, słabnąca presja popytowa, skutki podażowego na rynku żywności i czynniki jednorazowe obejmujące podwyżki cen i wzrost stawek podatku akcyzowego. Bum, proszę bardzo. Nie ma tutaj. Inflacja w Polsce 3,7%, twierdzi bank. A jeszcze na koniec ubiegłego roku przekazywał ten wskaźnik nie przekroczy 2,8. To już są dane śmietnikowe. Pamiętajcie, że dane, które analizuję tutaj, czytam je tak, żebyście to wy byli beneficjentami, a nie państwo. Jak masz dane, można czytać je jak chcesz. To jest właśnie statystyka. Ja czytam dane jako realne dane, takie, które będą mieć wpływ na nas, a nie jakieś tam głupoty z TVN-u, ok? Więc to nie ma. W efekcie NBP wycofał się z opublikowanej w listopadzie projekcji, czyli tą skomentowałem już wtedy. Wtedy analitycy twierdzili, że roczna inflacja wyniesie 2,8%. Teraz prognoza została podwyższona do 3,7%. Zobaczcie, jaki skok. Ale prawdopodobnie będzie jeszcze więcej, bo tych zdjęć nikt z nich nie przeanalizował. Mają to gdzieś. Po co? Po co? Po co to wszystko? I teraz chciałbym tutaj właśnie powiedzieć parę rzeczy. Patrzcie, PKB. Musicie sobie zdać sprawę, co to jest PKB. PKB to jest tak zwany obrót, turnover, nie zysk, obrót. Jeżeli ktoś zaciąga mnóstwo kredytów, a mini ratek, to te PKB będzie szybowało w górę, bo to jest ilość transakcji, czyli ja do ciebie, ty ode mnie albo do kogoś, prawda? Ja spłacam mój, twój dług, a ty kogoś innego. I wtedy PKB rośnie, bo ten kredyt też jest zaliczany jako obrót, ok? Więc jeżeli nagle skończy się po prostu praca, że będzie na przykład ta fabryki będą nieczynne, tak jak jest to w Wuhan, to czy myślisz, że ludzie będą zaciągać kredyty? Co się stanie z PKB? Te dane po prostu będą świrowały. Zobaczycie, po prostu poświrują w górę. Znaczy w dół PKB po prostu poleci, no bo to nie jest zysk netto państwa, czy jakiś tam dochód netto, tylko to jest obrót. Możesz mieć miliony obrotów, ale ile z tego masz, jeżeli koszta zjedzą na przykład 95%? O to chodzi. I proszę. Rajd cen mieszkań w całej Polsce. O, artykuł na bankierze. Gwałtowny wzrost cen. Jesienny rast cen przekroczył roczne wzrosty dochodzące 30%, uszczuplając portfele kupujących nawet 1600. Co to w ogóle ma być? Co to w ogóle ma być? Co to za propaganda? Nie wiem, czytam te wiadomości, to jest po prostu jakiś banał. To jest tak zwany clickbait dla wszystkich tych, którzy nadal jeszcze patrzą na mieszkania i o rany, tak cena rośnie, o jejku. Nowy rok pod znakiem obniżek cen mieszkań? Pytanie. No i tutaj jeszcze ludzie. Jeżeli to wszystko uderzy i nic nie będzie czynne, to jak będą ludzie pracować i mieć pieniądze? To jest podstawa. Pamiętajcie, że jak budujecie dom i spieprzycie fundament, to nie dobudujecie nawet poddasza, bo to wszystko runie. Tak samo my rozmawiamy o fundamencie i takie rzeczy to już jest śmietnik. To jest już jakieś tutaj dywagacje, to jest dla, nie wiem dla kogo to jest, nie mam pojęcia. Co mnie denerwuje, to tylko to, że takie portale informacyjne powinni coś zrobić ze sobą. No tak jak ja bym tutaj mógł dawać taki śmietnik, powlekać to, mówić, że będzie hype, tak jak na tych panelach dyskusyjnych, ale po co to? Po co? Przecież, nie wiem, zależy mi na tym, żeby dać jakąś informację, która wam się przyda, że coś możecie z nią zrobić, że już na widok tego zastanowicie się, czy warto brać nowy samochód w leasing, albo kupować, zmieniać furę, czy nie lepiej po prostu tą kasę gdzieś odłożyć, przygotować się na coś bardziej, nie wiem, ważniejszego, a tutaj po prostu jest Eldorado. Nikt nikogo nie dba. To jest właśnie typowe zachowanie. Rosnąca inflacja podniesie koszty kredytów. Kogo już to obchodzi? Już w tej chwili inflacja po prostu i tak wymyka się spod kontroli. Także pamiętajcie, używajcie wiedzy, jaką dostarcza wam na przykład YouTube i jakie kanały tego typu i róbcie to, bo jak zmienicie stadne myślenie, to będziecie tymi, którzy podejmują właściwe decyzje. Pamiętajcie, że ci wszyscy, jeżeli stado mówi, że idź w tym kierunku, to to już jest za późno, już jest źle. Nigdy jeszcze nic nie było wartościowe, jeżeli każdy to miał. Każdy idzie tam, gdzie nie ma tej wartości. Złota jest mało, bo nie każdy je ma, dlatego jest takie wartościowe. Diamenty tak samo. Jeżeli każdy by nosił złoty zegarek, to te złote zegarki kosztowałyby tyle, ile chińskie podróby. Po co to? Więc wasze decyzje zależą bardzo dużo od postępowań i o tym, jak będziecie kształtować swoją przyszłość. Jeżeli wam się to podobało, zasubskrybujcie mnie w moim YouTube, na moim kanale są różne ciekawe filmiki, w tym różne szkoleniowe, jak zacząć inwestować na giełdzie, gdyż jak wiadomo, Będziecie musieli zacząć to robić, gdyż nie będziecie mieć normalnych emerytur, to wszystko po prostu klapnie. Więc zapraszam też na Telegram, w którym daję setupy i być może też Wam to pomoże jako początkujący inwestorzy zobaczyć, jak to wszystko działa i gdzie to wszystko jest, gdzie czat jest na żywo i nie ma problemu, nikt nie jest tam dyskryminowany lub coś takiego. Więc jeżeli się podobało, zostawcie lajka, zasubskrybujcie, poszerujcie i pamiętajcie, w krypto nie ma żadnych gwarancji, są tylko możliwości. Trzymajcie się i na razie.